Mano! Na pewno, że mnie oglądacie. Mam nadzieję, że ty mnie oglądasz, Amelia i Janek. Ale zobaczcie, nie jest piękne. No jest.
To Panteon.
To Panteon, tak jak mama mówi, skrzydła, które zaraz, a to jest moja siocha. Są za plecami. Ale jest, no piękne.
Idziemy właśnie do fontanny, powiedz.
Idziemy właśnie do fontanny. O tam.
Ej, ale tak późno.
Za to moja mama i mój tata powiedzieli, że pójdziemy
Do fontanny di Trevi. Właśnie jesteśmy w drodze.
No właśnie. Prowadzi nas. Co?
Ostatnie spojrzenie na Panteon i idziemy w drogę.
Musimy iść tam prosto, tam.